Au. No to chyba jakoś słabo działa. Hmm. Dobrze by było zrobić jakąś wyrwę w końcu. Tak, jeszcze ten kosmita ma jeszcze jeden atak jakiś sferowy. Au. No kurczę, za wolno mi to idzie. Dobra, tam chyba były gdzieś apteczki, <laughs> mam nadzieję. Au. Były, były, dobrze. Kurczę, no, to było niesprawiedliwe. Gospita nie zna zasad fair playu niestety. Dobra, to jest moja szansa. Wpuszczam dwa granaty, które nic mu kompletnie nie robią. Bardzo fajnie. Niestety mój brak kółka od myszki teraz naprawdę zaczyna mnie wkurzać. Ponieważ już bym dawno zmienił broń, a tak muszę bawić się z jakimiś... No, spróbuję coś w tym guście. No, to chyba też nie będzie działać. Chociaż nieco da się przebić przez... Tak, <laughs> momentami da się przebić przez szpary między tymi tarczami. No tego to pierwszy raz widzę akurat. Zwykle niszczyłem po prostu wszystkie tarcze. Tego po prostu tym razem zabrakło mi pocisków do wyrzutni rakiet. Wyrzutnia rakiet sprawdza się tu bardzo dobrze, ponieważ szybko i efektownie niszczy
Tyler, where are you? Did you do something to the ship?
te pola siłowe.
I can locate him now. Tyler, come back to the teleport.
Tak.
We are preparing the bomb.
Nie wiem, co to było, to zawsze praktycznie zadaje mi obrażenia, chociaż te wieżyczki są odłączone. Raz nawet kiedy walczyłem z tym bossem, zabiło to mojego bohatera. No dobra, główny boss nie żyje. Był chyba szefem tego statku. Z takim, z takim fotelem to na pewno jest szefem.
Now, you need to be careful with this.
No dobra, uruchamiamy bombę i spadamy stąd.
Tyler, I activate the remote primary.
Ludzie zwyciężyli. Znowu.
E? Co do... Więcej? Będziemy musieli walczyć z większą ilością tych... Ho! Naprawdę, to mi przypomina końcówkę Predatora dwójki. Nie, na tylu nie mam amunicji.
You have defeated the last of us. Only we remain as living versions of our collective consciousness.
A, to jest wspólna świadomość.
The device you have in your hands is more powerful than you could ever imagine, and would lead to the destruction of not only this ship, but of this entire solar system.
Jasne, każdy kosmita tak gada, żeby nie zniszczyć im statku.
I see you doubt my words, but listen to our history.
No dobra, opowiadają nam historię swojego życia.
We once were a great race where civilization flourished. We were at peace.
No, miło.
Then, through too ambitious, we technology capable of boundless energy.
Byli zaawansowani technologicznie.
We thought this would benefit all, so we sent parts of this energy throughout the universe, hoping that the race's keys
No, jak na razie też dobrze. Wysyłali nawet te promy, którymi, którym do, dokonałem szturmu na ich statek, by nieść technologię.
to be gods. It was only later that we discovered our planet This energy was capable of much more than we thought. It could destroy stars.
Hmm, ich energia potrafiła niszczyć gwiazdy.
We made mistakes that destroyed our own planet and most of our race.
No i tak tradycyjnie zniszczyli własną planetę. Ja nie rozumiem czemu.
We sent ships retrieve all the energy
Jeśli by używać energii w pokojowych zamiarach, chyba sama z siebie by nie zniszczyła planety.
damage to the universe. We have been following your progress, terrified that your high-powered energy source could proceed to use it for the wrong purposes.
Tak, tych napisów bardzo, bardzo źle je widać. No teraz dobrze. Tak, my znaleźliśmy tu energię i oczywiście wykorzystaliśmy ich w celach bojowych.
Tried to warn you, but you wouldn't listen. Your kind is designated
No i ta rasa wysłała nam ostrzeżenia, czyli te komunikaty mówiące o wirusie, które znaleźliśmy w statku, Provectusie bodaj.
The is illogical potential energy. It will not be of this solar system.
To właśnie były te ostrzeżenia.
We sent this ship and its bioengineered warriors to prevent you from using the device.
Hmm, czyli ci przeciwnicy, których eksterminowałem z takim zapałem, to nie byli kosmitami, tylko efektem bioinżynierii, byli wojownikami.
But you have overcome all of our defenses and it is clear that we cannot. Only you can prevent disaster. We beg you to deactivate the device and return it to us.
A my co robimy? Oczywiście dezaktywujemy. Wierzymy kosmitom, których spotkaliśmy, poznaliśmy jakieś pięć sekund temu.
We will assemble our race the solar system.
Nie no, dajcie spokój.
Return to your planet. May the courage you have shown lead your way to the stars.
Tak, dzięki wielkie. Dzięki. Co z tego, że wymordowaliście moich kumpli? Nic się nie stało. Tylko cała kolonia Ganimedesa została teraz wymordowana. Nic wielkiego.
I jak ten statek teraz będzie działał? O, odleciał. Czyli nawet bez um, ani żywej duszy na pokładzie może sterować się jakoś. Jak wracamy w pełni glorii i chwały naszej pustej kolonii, której pewnie wałęsają się... Nie, już chyba się nie wałęsają, bo ci kosmici mówili, że wyłączyli tych wojowników. A. W każdym razie to koniec Shadowgrounds. Tak, delektujmy się wspaniałą muzyką. Chociaż kiedy pierwszy raz to ukończyłem Shadowgrounds, trochę nieco się zawiodłem na zakończeniu. No nie, żebym spodziewał się jakiejś wybitnej fabuły po, po grze arcade'owej, ale jednak trochę głupio, że nie było nawet jakiegoś szczątkowego wyboru, jak na przykład w jakiejś innej grze, na przykład w Blood Omen. Po prostu mogliśmy wysadzić ten statek w, w powietrze i cały ten układ i zobaczyć jakiś inny filmik lub po prostu dać, od, oddać im tą bombę A M V. A. No cóż. Wesley całą grę latał na posyłki i uwierzył kosmitom, którzy, których e, jedynym rozwiązaniem na powstrzymanie ludzi od użycia śmiercionośnej technologii była ich całkowita eksterminacja. To jest bardzo interesujące. W jaki sposób ci kosmici myśleli.